Serdecznie już tuż po ceremonii otwarcia Mistrzostw Europy Volta. Już tutaj szykuje się kapitalny turniej. Te 16 zespołów, te 16 piątek, które wystąpią na tych mistrzostwach, pragną tylko jednego, pragną tylko tego, co zrobiła Słowacja 2 lata temu, czyli Puchary Europy. Grać jak najlepiej i wygrać ten puchar. To jest cel wszystkich ekip na tych mistrzostwach, niezależnie od formy, niezależnie od tego, a to co nas chcą po prostu zaistnieć, chcą najlepiej ten puchar Europy wznieść. To jest ich cel. Dzisiaj dwie wielkie piątki, wielki hit. Derby, derby, derby Półwyspu Iberyjskiego. A na spotkanie zapraszają Karol Wyrzykowski. To będzie wielkie spotkanie tych ekip. Cristiano Ronaldo, który ma swój ostatni turniej w życiu, ostatni turniej Volta w życiu, ostatni tak naprawdę rok, w którym gra na szczytowej właśnie, na tej szczytowej klasie, ostatni turniej, ostatni rok, w którym Ronaldo gra w wielkim turnieju. Teraz jest ten jeden z tych wielkich turniejów, czyli turniej Eurovolta, bardzo ważny dla niego turniej i bardzo, bardzo ważny mecz, bo gra w Madrycie, tutaj gdzie się miał ten swój szczyt kariery, tutaj gdzie go kochają, tutaj gdzie sprawił, że cały Madryt pokochał Real Madryt, cały Madryt pokochał właśnie Cristiano Ronaldo i teraz tutaj wraca do Madrytu, prosto z Lizbony, dużo kibiców portugalskich, około 18 tysięcy widzów, pełny stadion w Madrycie, pełna hala w Madrycie, 18,5 tysiąca widzów. Taki stadion jest właśnie zapełniony i każdy wierzy tutaj, że to Hiszpania tutaj zgarnie 3 punkty w tym hitowym pojedynku. Hiszpania czy Portugalia? Składy obu drużyn: na bramce Unai Simon, w obronie Le Normand i ta trójka ofensywna, czyli Gavi, Oyarzabal i Alvaro Morata na szpicy. To jest zespół Cesca Fabregasa, to jest właśnie ustawienie tego trenera, Cesc Fabregas. Trener trenuje reprezentację Hiszpanii od 4 miesięcy. Oczywiście to jest tak naprawdę mecz, który może zaistnieć, bo tak naprawdę Hiszpania nie miała okazji pokazać swojej jakości pod wodzą właśnie Cesca Fabregasa, a teraz ma okazję. Grała między właśnie innymi reprezentacja właśnie Hiszpanii. Cesc Fabregas to jest tak naprawdę zawodnik, który występował jeszcze niedawno, jeszcze 3 lata temu tak naprawdę grał W AS Monaco to jest tak naprawdę zawodnik, który ten dawno tą karierę zakończył, ale zakończył i teraz jest selekcjonerem reprezentacji Hiszpanii Volta. I taką właśnie piątkę postawił, bo Hiszpania z gospodarem. Hiszpania się miała okazję zaprezentować w eliminacjach, a to właśnie jest piątka Fabregas. Teraz piątka Deco, piątka Deco na bramce Davide Costa, w obronie Pepe, Rafa Leao i Bernardo Silva i oczywiście Cristiano Ronaldo. To jest właśnie ta formacja bardzo ofensywna. Obydwa mają Y, formację Y ustawioną właśnie. Obie ekipy. To jest bardzo ciekawy pojedynek. Hiszpania, która narzuca tempo, wysokie tempo, z taką furią od początku meczu, a Portugalia raczej skazana na kontrataki w pierwszej połowie, a w drugiej połowie się dopiero Portugalczycy odsłaniają i grają ofensywnie. To jest właśnie taktyka Portugalii. Zobaczymy co będzie w tym meczu. Myślę, że tak ten mecz mógł się właśnie wyglądać, że Hiszpania narzucą tempo od początku, a Portugalia się będzie od początku broniła i czekała na kontrataki. Cristiano Ronaldo ma na co tutaj liczyć, może tutaj strzelić i zagrać kapitalny mecz. Zapraszamy już za chwilkę na ten wielki mecz. Już za małą, krótką chwilkę zapraszamy serdecznie na ten wielki mecz otwarcia. Hiszpania, Portugalia.
Jakby ci, no, bym dalej sprzątał, to wszystko co by zależało, czy ten sklep będzie czynny 2 maja. Bo jeżeli będzie czynny, to bym mógł przyjechać 1 maja, nie? Bo tak ja dopiero bym wtedy po robocie przyjechał, nie? A po robocie to już będzie trochę późno, kurczę, nie? No bo 30, jak powiedzmy do drugiej bym skończył pracę, to ja bym tam na czwarta albo do piątej bym, znaczy do czwartej, nie? Jakbym od razu jechał nawet z pracy, nie? To bym o czwartej, jak wiem, że o czwartej to ten sklep tam czynny, nie? Tak, tylko jest sprawa taka, czy 2 maja ten sklep będzie czynny. Dobra, to mnie się dowiedz wtedy, nie? No bo ja no pierwszy, 2 maja mam wolne, to ja bym mógł nawet już wtedy pierwszego przyjechać nawet sobie spokojnie z rana i byśmy już tam wtedy to tam zaczęli rozbierać i no, wtedy byśmy zobaczyli, no co tam jest w ogóle, nie? I wtedy no 2 maja byśmy pojechali do sklepu i kupili co potrzeba.
Już za moment hymny obu państw.
Tam jest taki nawet no, zderzak, że można sobie ustawić tam ile centymetrów z brzegu i normalnie jeździć.
Прошу всех встать. Звучит государственный гимн Португалии.
No ja te kable wyciągnę na całe, nie? Bo tu w domu nie ma
Hymn obu państw śpiewane jak najgłośniej, jak się da. Hiszpania, Portugalia, wielki hit, mecz otwarcia mistrzostw świata, znaczy Europy, przepraszam, ale mi się myli z tej podjarki na te wydarzenie, które teraz nas czeka. Bo zaczyna Portugalia, zaczynamy te mistrzostwa, a więc kurtyna otwarta, kurtyna w górę, Portugalia zaczyna te Euro i Portugalia zaczyna ten mecz. Ronaldo, pierwszy strzał w tym meczu, ale niecelny, szkoda. Zabal! I tutaj bardzo teraz szybkie kontrataki Hiszpanów. Czy Hiszpania wytrzyma te tempo tej gry, które potrafi narzucić. Ale jak tutaj widać, Portugalia jest niezłamana. Portugalia właśnie pod tym, właśnie jak Deco prowadzi tę reprezentację, to jest naprawdę bardzo ofensywna w drugich częściach meczu. Dzięki właśnie Deco Portugalia jest bardzo dobra, teraz szansa. Nie wykorzystał teraz tego Silva. Bernardo Silva, Ronaldo! Jaki teraz pech! Niecelnie, niecelnie teraz tutaj Portugalczycy. Jaka szkoda. Jaka szkoda.
Ostatni turniej Ronaldo, tak tutaj zapowiada właśnie Cristiano. To będzie właśnie jego ostatni turniej w karierze. I będzie chciał zagrać jak lepiej, jak się da. I teraz to jest jego ostatnia szansa. Przypominam, że Portugalczycy nie wyszli dwukrotnie z grupy na Mistrzostwach Świata rok temu i na Mistrzostwach Europy 2 lata temu. Teraz Morata, szansa dla Hiszpanów. Czy to wykorzystają? La Furia Roja. Oyarzabal. Hiszpanie się utrzymują przy piłce, ale uwaga, teraz szansa! Ale trafia tego Rui Costa. Tylko obserwował tą piłkę wzrokiem, ale teraz Portugalczycy w natarciu. Bardzo szybkie kontrataki, jeszcze nie kończą tego, ale Portugalia ofensywnie, Portugalia się nie zatrzymuje, Portugalia jest niezłamana, Portugalia wie, że to nie jest trudny rywal, ale mimo wszystko stara się być ofensywna. Jak tutaj eksperci zapowiadali, to Portugalia powinna zaatakować w drugiej połowie, a tutaj jest na odwrót, Portugalia bardzo ofensywna w tej pierwszej połowie, a teraz Hiszpania starała się strzelić bramkę. Próbował teraz Morata. Unai Simon. Le Lombard próbował zawodnik Barcelony wykorzystać. Ale Portugalczycy, Ronaldo! Tam jest Ronaldo ustawiony na dobrej pozycji, jest Leo! Ależ tutaj broni Unai Simon. Niezmordowany tymi strzałami Portugalczyków, broni jak należy po raz kolejny. 23 sekundy do końca pierwszej połowy. Gavi mógł dać pierwsza bramka dla Portu Hiszpanów, ale nie wykorzystał tej szansy Gavi. Ten wielki Barcelończyk, który no, jaki wie, on bardzo dobrym zawodnikiem. Teraz szansa Portugalia! No szkoda. Jeszcze tego nie kończą. 2 sekundy do końca. I koniec pierwszej połowy. Koniec pierwszej połowy. W tej pierwszej połowie, w tym meczu otwarcia. Cały czas nie mamy bramki i cały czas wszystko przed nami. Zapraszam na drugą połowę. Na wielkie emocje. Bo się będzie działo. Oj się będzie działo.
Nie zostawiajcie tutaj pilotów, nie zostawiajcie tutaj telewizorów. Zapraszamy na drugą część spotkania. Hiszpania, Portugalia 0-0 tak do przerwy. Teraz szansa Morata. Już Hiszpania pierwszy strzał w tym meczu. Jest Costa. Ale tutaj mocno Hiszpanie zaatakowali. Ten mecz nie będzie opuszczał. Nie będzie odpuszczał w tym meczu, gdy teraz Leao. Leao, ale nie zdobył tej bramki z tego kąta. Ale jak tutaj Hiszpania jest widać, też jest zmordowana. Oni chcą otworzyć tutaj wynik tego turnieju, meczu otwarcia właśnie na własnym właśnie obiekcie. To bardzo dla nich istotne i Hiszpanie na pewno teraz będą chcieli tą bramkę zdobyć jako pierwsi. Oyarzabal pikę i tak zrobią Hiszpanie! Ach, jednak nie. Bo jak tak dalej pójdzie, to będzie 0-0 i będzie remis, który się tak rzadko zdarza w Volta Football. Ale teraz Pepe. Czy on to tworzy? Pepe do Leao. Jest tutaj powolutku. Ronaldo! Strzał i gol! 1-0 na Portugalii! Pepe! Obrońca strzela bramkę! Coś nieprawdopodobnego! Ale zapęd w pole karne Pepe, on upokarza Hiszpanów w Madrycie. Tam też grał Pepe, tutaj też było jego miejsce, tutaj też był jego szczyt kariery jak dla CR7. I on teraz tutaj upokarza ten Madryt tą bramką otwierającą ten turniej. I tak pada pierwszy gol w tych mistrzostwach. Pepe, 1-0 Portugalia. Teraz tutaj Hiszpanie zaskoczeni, ale mogła być druga bramka dla Portugalii. Tutaj leciała teraz kontratak kolejny Portugalii. Gavi dla teraz Hiszpania! Gol! 1-1! Ależ odpowiedź Hiszpanów! I to jest euforia hiszpańskich kibiców. Pablo Gavi, Gavi i jeszcze raz Gavi. On strzela pierwszą bramkę dla Hiszpanów na tych mistrzostwach. I teraz jaki błąd! Jaki koszmarny błąd Alvaro Moraty! 2-1! Co tutaj Alvaro Morata wyczynił w tej sytuacji? Wybił piłkę tak naprawdę prawie do własnej bramki. Odbiła się od poprzeczki, wykorzystał to Bernardo Silva. Jest 2-1 dla Portugalii. Ale to są emocje, ale to się będzie teraz działo. Minuta, minuta, minuta do końca pierwszej tego meczu.
Minuta do końca tego meczu, ależ emocje, ależ tutaj Portugalia niezmordowana, oni chcą też szukać trzeciej bramki. Portugalia teraz jest druga połowa, Portugalia na pewno będzie chciała pójść za ciosem w tej drugiej połowie. Bernardo Silva, Bernardo Silva! Silva, tutaj pewny tutaj Unai Simon, ale teraz Hiszpanie starają się to rozegrać, szansa, jest szansa dla Hiszpanów! Ach, teraz tutaj mało brakowało, no aby strzelić bramkę wyrównującą, a teraz Portugalia niezmordowana, Bernardo Silva! No szkoda, ale jeszcze szansa! Szkoda. Lelo ma teraz tutaj szansa, próbuje, próbuje, 14 sekund do końca. Ostatnie 14 sekund zostało. Szansa dla Portugalii. Leao, może będzie 3, może będzie 3, ale szkoda. Ale jeszcze Hiszpania, ostatnia akcja w tym meczu, muszą to wykorzystać. Strzał po ziemi, ale to nic nie zmienia. Portugalia 2, Hiszpania 1, a więc Portugalia łamie tą klątwę meczów otwarcia i wygrywa w końcu swój mecz otwarcia. Jest na dobrej drodze, żeby zagrać w fazie pucharowej Mistrzostw Europy. Hiszpania 1, Portugalia 2, brawo, kapitalny mecz. A to otworzył tą bramkę, otworzył nie to inny jak Pepe. Mógł Ronaldo, każdy liczył, że tutaj Ronaldo będzie pierwszym strzelcem, ale Ronaldo nawet się nie wpisał na listę strzelców w tym meczu. Ronaldo w tym meczu grał dobrze, ale nie zdobył żadnej bramki. Tutaj w Madrycie nie upokorzył Madrytu, ale Pepe teraz grał w Madrycie, strzelił bramkę na otwarcie. Potem odpowiedź Gavi, bardzo ładny gol Gaviego, a potem no to tutaj ten błąd Moraty i wykorzystane przez Bernardo Silva i tak Portugalia wygrała. Nie wiem, czy fartem, bo Portugalia według mnie grała w tym meczu trochę lepiej i stwarzała więcej szans w tym meczu i to, że stwarzała więcej szans w tym meczu, też się przyczyniło do tego przyczyniło, że Portugalia ten mecz wygrała i to Portugalia ma 3 punkty, a nie Hiszpania. No tutaj się w końcu coś zaiskrzyło i to Portugalczycy upokarzają w Madrycie Hiszpanię. No zobaczymy, co będzie, pokonają Portugalczycy w następnych meczach. Czy zawiodą, czy wygrają następny mecz, zobaczymy. Ale Portugalia na ten moment jest w znakomitej sytuacji. Nigdy nie byli w takiej sytuacji jak teraz. Nigdy nie wygrała swojego pierwszego meczu Hiszpania. Zawsze przegrywała swój pierwszy mecz otwarty, czy to na mistrzostwach właśnie Europy w tamtym roku. No, Portugalia wygrała swój pierwszy mecz. Chyba z Serbią.
Tak mi się chyba zdaje. Tak, to był wygrana z Serbią. Jedyny mecz, który Portugalia wygrała. Potem porażka i remis ze Słowacją, który nie dał im awansu do fazy właśnie pucharowej. I teraz wygrywają pierwszy mecz z Hiszpanią. A następne mecze właśnie będą to rywale słabsi. Faza druga była, drugą mecz to był z Holandią, teraz grają pierwszy mecz z Hiszpanią, mocną Hiszpanią i następne mecze będą z Norwegią i Szwecją, a więc na pewno mecze, które będą mega, mega ciekawe, też nie powiem, że nie. A ten mecz był wyjątkowy. Derby Półwyspu Iberyjskiego dla Portugalii i to Portugalia się cieszy ze zwycięstwa w tym meczu otwarcia. Brawo, brawo dla Portugalii. Byłem za Portugalią i tak się też wydarzyło. Błąd Moraty, który też zaważył troszeczkę o losach tego meczu. Brawo dla tę ofensywę Portugalii, która wcale się nie złamała i grała jednak ofensywnie od samego początku, a nie dopiero w drugiej połowie, jak to zazwyczaj robiła w eliminacjach. Teraz bardzo dobra gra Portugalii. Brawo Portugalia, oni wygrywają ten mecz otwarcia, a my zapraszamy już na jutro o godzinie 16:30 na mecz kolejne derby Norwegia, Szwecja, kolejne derby, ale tym razem derby Skandynawii, Erling Haaland kontra Larsson. To będzie naprawdę piękne, ważne spotkanie na tych mistrzostwach. Pojedynek grupy A oczywiście. A my za uwagę dziękujemy. Karol Wyrzykowski, do usłyszenia i miłego wieczoru. Jesteście piękni, wartościowi.